Witam serdecznie wszystkich widzów i słuchaczy mojego podcastu historycznego. Dziś powrócę do bohaterów i czasów trylogii Henryka Sienkiewicza i przypomnę wam postać, która, choć mniej znana, zasługuje na uwagę. Maksym Krzywonos, bohater czy bezlitosny dowódca kozaków, był bezwzględnym watażką czy ludowym bohaterem. Jaką rolę odegrał w burzliwych wydarzeniach XVII wieku? A może warto zadać jeszcze jedno pytanie. Czy za jego nagłą i tajemniczą śmiercią ktoś stał? Oto historia tego kozaka. Zaczynajmy. W Rzeczypospolitej wybucha burza, która na zawsze odciśnie piętno na losach Ukrainy, Polski i całej Europy Wschodniej. Powstanie Chmielnickiego to czas bohaterów, zdrajców, krwi i politycznych intryg. Wśród buntowników pojawia się postać tajemnicza i budząca skrajne emocje. Maksym Krzywonos. Jego nazwisko do dziś budzi kontrowersje. Był bezwzględnym watażką czy ludowym obrońcą, człowiekiem honoru czy bezlitosnym egzekutorem polskich panów. W dzisiejszym odcinku opowiemy o tej niezwykłej postaci, której historia mogłaby stać się gotowym scenariuszem filmowym. Krzywonos to postać niemal legendarna. Historycy do dziś spierają się o pochodzenie Maksyma Krzywonosa, a dostępne źródła nie pozwalają na jednoznaczne ustalenie jego korzeni. Według jednej z teorii wywodził się z Mohylowa lub Ostroroga, miast leżących na terenach dzisiejszej Ukrainy, co sugerowało, że był miejscowym kozakiem lub chłopem. Istnieje jednak także intrygująca hipoteza, oparta na niemieckim źródle z epoki, według której Krzywonos miał szkockie pochodzenie. W takim przypadku jego przydomek mógł być dosłownym tłumaczeniem nazwiska Cameron, co oznaczało Krzywonos w języku gaelicyjskim. Jeśli ta teoria jest prawdziwa, mógł być jednym z wielu szkockich najemników, którzy w XVII wieku osiedlili się na ziemiach Rzeczypospolitej, często zaciągając się na służbę wojskową. Bez względu na faktyczne pochodzenie jedno jest pewne, Krzywonos szybko stał się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci powstania Chmielnickiego. Pewne jest jedno, był człowiekiem, który potrafił walczyć i pociągać za sobą tłumy. Jego przydomek Krzywonos najprawdopodobniej pochodził od jakiejś widocznej deformacji twarzy. Być może był to ślad po ranie odniesionej w walce. Niektóre źródła podają, że mógł stracić część twarzy lub mieć znaczne blizny.
Choć nieznane są dokładne szczegóły jego młodości, wiadomo, że w latach poprzedzających wybuch powstania Bohdana Chmielnickiego zdobywał doświadczenie w walce. Być może nawet służył w oddziałach zaporowskich jako zwykły sotnik. Gdy Bohdan Chmielnicki w 1648 roku poderwał Ukrainę do walki przeciw Rzeczypospolitej, Krzywonos od razu znalazł się w centrum wydarzeń. Był jednym z najbardziej bezwzględnych i skutecznych dowódców powstańczych. To on poprowadził kozaków i chłopów do pierwszych wielkich zwycięstw. Gdy w maju 1648 roku Chmielnicki rozbił wojska koronne pod Żółtymi Wodami i Korsuniem, Krzywonos prowadził oddziały, które skutecznie atakowały polskich jeńców i sprzyjających koronie magnatów. Jesienią 1648 roku Krzywonos uczestniczył w jednej z najbardziej upokarzających dla Rzeczypospolitej bitew pod Piławcami. Gdy polska armia dowodzona przez nieudolnych hetmanów wpadła w panikę i zaczęła uciekać, Krzywonos ze swoimi ludźmi urządził rzeź niedobitków. Jego brutalność nie znała granic. To właśnie po Piłowcach jego imię stało się synonimem krwawego mściciela. Polski kronikarz Wespazjan Kochowski pisał, że Krzywonos nienawidził polskiej szlachty i wykazywał się wyjątkową brutalnością wobec jeńców. Był bezwzględny, ale i skuteczny. Kozackie chłopstwo widziało w nim bohatera, który walczył za lud. Największym wyzwaniem dla Krzywonosa było oblężenie Lwowa w październiku 1648 roku. To tutaj miała rozegrać się jego ostatnia bitwa. Kozacy stanęli u bram miasta, a Krzywonos miał rzekomo przysiąc, że nie pozostawi kamienia na kamieniu z tego polskiego grodu. Nie wiadomo, czy była to prawda, czy tylko legenda. Tajemnicą do dziś pozostaje fakt udziału Krzywonosa w żądaniach kozaków. Z relacji Michała Sokolnickiego, który był świadkiem wydarzeń, dowiadujemy się, że podczas oblężenia Lwowa przez wojska Chmielnickiego kozacy zażądali wydania Żydów, traktując ich jako współpracowników polskiej szlachty. Obóz kozaków stanął pod Lwowem, a ci, którzy żyli pod jarzmem polskim, a teraz walczyli o wolność, nie pytali o nikogo, tylko o tych, którzy byli obrońcami władzy polskiej. Żydzi, którzy byli w Lwowie, to ich szczególny cel. Żądali ich wydania w zamian za życie innych mieszkańców. Ci, którzy nie chcieli, zostali zmuszeni do wypłacenia wysokich kontrybucji.
W 1648 roku, kiedy powstanie Chmielnickiego było w pełnym toku, Lwów stał się jednym z punktów schronienia dla Żydów uciekających przed kozakami i innymi powstańcami. Czy Krzywonos ostrzył już swój bebut, szykując się do rzezi Żydów? Tego nie wiemy. Pewne jest jednak, że oblężenie zakończyło się niepowodzeniem. Mieszkańcy Lwowa zdołali się obronić, a Krzywonos zachorował. Niektóre źródła podają, że zmarł w czasie oblężenia na zarazę. Inne twierdzą, że zginął w walce. Maksym Krzywonos zniknął z kart historii równie nagle, jak się na nich pojawił, a okoliczności jego śmierci owiane są tajemnicą, co rodzi liczne spekulacje i teorie spiskowe. Według niektórych przekazów podczas oblężenia Lwowa w 1648 roku Krzywonos został ranny podczas zdobywania Wysokiego Zamku i zmarł po kilku dniach. Inne źródła sugerują, że zmarł na dżumę, która wybuchła wśród oblegających Zamość. Jednak najbardziej intrygująca jest teoria mówiąca o otruciu pułkownika przez jezuitów lub zamordowaniu go na rozkaz Bohdana Chmielnickiego, z którym był niejednokrotnie skonfliktowany. Wyobraźcie sobie nocne narady w obozie kozackim, gdzie szeptano o rosnącej potędze Krzywonosa. Jego charyzma i sukcesy na polu bitwy budziły podziw, ale i zazdrość. Czyżby Chmielnicki, obawiając się o utratę kontroli nad powstaniem, zdecydował się na radykalny krok? A może to jezuici, widząc w Krzywonosie zagrożenie dla swoich wpływów, postanowili go uciszyć? Krzywonos zasłynął z brutalnych ataków na polską szlachtę i duchowieństwo katolickie. Według relacji polskich kronikarzy, szczególnie Wespazjana Kochowskiego, to on miał dowodzić masakrą pod Płonnem, gdzie zamordowano tysiące Polaków, w tym wielu księży. Jezuici byli uważani za symbol polskiej władzy i katolicyzmu na Ukrainie. Powstanie Chmielnickiego miało silny aspekt religijny. Prawosławni kozacy i ukraińscy chłopi walczyli nie tylko przeciwko polskiej dominacji, ale także przeciwko próbom narzucenia Unii Kościelnej. Krzywonos jako skrajny antykatolicki dowódca mógł stać się celem tajnych operacji jezuitów, jeśli uznali go za głównego egzekutora antykatolickiego terroru.
Brak jednoznacznych dowodów sprawia, że śmierć Maksyma Krzywonosa pozostaje jednym z nierozwiązanych sekretów historii, dodając jego postaci aurę tajemniczości i dramatyzmu. Dla polskiej szlachty był symbolem barbarzyństwa i zdrady. Jego życie to doskonały przykład tego, jak historia potrafi zmieniać oceny w zależności od perspektywy. Dla jednych bohater, dla innych kat. A co wy sądzicie? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Jak oceniacie postać Krzywonosa? Czy był rzeczywiście wielkim przywódcą, czy raczej narzędziem w rękach Chmielnickiego? Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.